Ajka, taka warta. Dwa fiderki. Dzisiaj 4 sierpnia. Godzina 7:10 bodajże. 8. Ciśnienie stabilne od przedwczoraj w granicach 1010. No woda niska, bo w granicach 154 bodajże na moście Rocha, ale z tendencją spadającą bardzo płytko. <clears throat> Jestem od wczoraj, od trzeciego. No coś tam wpadło, jakaś tam drobnica. Dwie brzanki. Brzanki dlatego, że tam poniżej 50. Tu mamy do koszyków. Testuję nową mieszankę. Za chwilę będziemy nęcić ostatni raz. Kule przygotowane. Proca mocna, także mniej więcej za te zwary będę nęcił. To jest nie tak blisko, bo to jest prawie 40 metrów. Albo wręcz oscyluje. Taki obóz, musiałem ognisko zrobić, bo się wkąpałem prawie po pas, żeby, no czy trochę mniej, ale powyżej kolan, jak siatkę zakładałem wczoraj. I zjechałem po szlamie, także się suszyłem przy ognisku, także ten wieczorek był taki nieciekawy. No ale coś tam wpadło. Pomimo niskiego stanu przyjechałem w to miejsce, dużo tej zanęty wrzuciłem, jeszcze dzisiaj wrzucę, poprawię pewnie nockę z poniedziałku na wtorek albo z wtorku na środę. No i co? Co wam mogę powiedzieć? Piękne krąpie, no te brzanki 40 plus to no powiedzmy, ale pierwsze w tym roku. Także jestem kurde zadowolony. Jestem zadowolony. Pierwsze brzany. Certy były. Świnki nie było w tym roku. Na razie.
O, tu mamy też takie miejsce, tylko tu jest tak płytko, że we woderach można chodzić, kurde, do środka warty. Na spinning, na klenia jazie. Okej, widzicie, kurde, jak tu wszystko zarasta. Tu wszędzie było kamieniste, kamienista rafa. Zero roślinności. No, tam też ktoś siedzi na rybkach, bo po drugiej stronie. W tej chwili ekspansja roślin jest taka przy tych niskich stanach wody, że zarasta wszystko. Nawet tegoroczna wysoka woda powyżej 3 metrów nie zmyła tego. A to były same kamienie. Tu nie było żadnych roślin. Nic. Kompletnie. No a my sobie łapiemy przed tą wyspą. Na tej wyspie kiedyś też nie było roślin. Jeszcze z 5-6 lat temu. Same kamienie. Echo roślin było. Echo roślin. No ale co zrobić? Wszystko się zmienia. My się starzejemy. I tyle. No, wędeczki zwiniemy, zanęcimy, bo ostatni czas, tak w pół ósmej, ósma, powinny zacząć się jakieś branka takich lepszych ryb. Od wczoraj nęcone. Zobaczymy. Robale dodaję dzisiaj tylko i wyłącznie do koszyka. W kulach robali nie mam. No zobaczymy. Trzymajcie się.